Tysiąc lat pokoju. Gdyby przez jeden dzień dzieci Boże modliły się. Zdrowaś, Miłości, nastałby pokój. A jedna na dziesięć osób otrzymałaby dar uzdrawiania. Mama powiedziała w Medjugorje. Dziś powiem wam o tym, o czym zapomnieliście. Drogie dzieci, moje imię to Miłość. To, że jestem wśród was przez tak długi czas, jest miłością, ponieważ wielka miłość mnie posyła. Proszę was o to samo. Proszę o miłość w waszych rodzinach. Proszę, abyście rozpoznali miłość w swoim bracie. Tylko w ten sposób, poprzez miłość, ujrzycie oblicze największej miłości. Niech post i modlitwa będą waszymi gwiazdami przewodnimi. Otwórzcie wasze serca na miłość, czyli na zbawienie. Dziękuję. Wniosek. Zdrowaś Miłości, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Miłości, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.